Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest dr Tomasz Słupik, politolog z Uniwersytetu Śląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Czemu politolodzy nie rządzą Polską?
No, politolodzy jak naukowcy są od tego, żeby prowadzić badania naukowe, uczyć studentów i później jakby aplikować te, można powiedzieć, wyniki.
Historycy też, lekarze też, a rządzą historycy, rządzą lekarze, rządzą prawnicy, rządzą nauczyciele, a politolodzy już niekoniecznie, chociaż podobno najlepiej znacie politykę.
No tak. No ale tak naprawdę tu zależy, znaczy inaczej, historycy, lekarze czy nauczyciele, o których pan redaktor wspomniał, no mają po prostu takie wykształcenie i skończyli takie studia. Natomiast politolodzy, o których pan pytał, to pewnie chodzi o tych, którzy się tym cenzusem przynajmniej na poziomie doktoratu legitymują. No i ich rolą jest, tak jak wspomniałem, badanie rzeczywistości społecznej, politycznej, no później tłumaczenie.
Po co panu to kandydowanie?
No kandyduję dlatego, że po pierwsze, no, to co dzieje się w Polsce na pewno jest już takim stanem poważnym, żeby nie powiedzieć alarmowym. No po drugie, środowiska przede wszystkim regionalne, które za mną stoją i mnie popierają, z których też jakby się wywodzę, doszły do wniosku, że warto mieć swojego reprezentanta w parlamencie. Tak działo się od lat i mam nadzieję, że tak stanie się w tych wyborach. No a po trzecie wreszcie rzeczywiście chcę wykorzystać swoją wiedzę, doświadczenie, to co w ciągu ostatnich 20 lat robiłem, zarówno jako naukowiec, ale również jako działacz społeczny, jako ten, który powiedzmy aktywnie wpływał na rzeczywistość polityczną czy społeczną.
Panie doktorze, to teraz a propos jednego z tych wątków, który pan poruszył. Donald Tusk, czy pan też usłyszał, że Donald Tusk obiecał Ślązakom status mniejszości etnicznej w Olsztynie na kampusie Polska? Nie wiem jak pan, ale ja nie wierzyłem własnym uszom.
Znaczy ja powiem tak, byłem zdziwiony, ja to widziałem na własne oczy i słyszałem na własne.
Zdziwiony, że to padło, zdziwiony tym, że było to takie niespodziewane, niespodziewanie wypalił coś takiego, czy czym właściwie zdziwiony był pan?
Tak. Znaczy byłem zdziwiony tym, bo ja krótko powiem, w jakich to okolicznościach się stało, to znaczy był taki 10-minutowy speech Rafał Trzaskowski, Donald Tusk, a potem Donald Tusk w takiej formule 100 postulatów na pierwsze 100 dni rządu. Pierwszym postulatem było zapewnienie, znaczy inaczej, zmiany ustawy w ten sposób, żeby język śląski stał się językiem regionalnym, a później jeden z uczestników kampusu, Rafał Rzepka, zadał pytanie właśnie o kwestię śląskie i Donald Tusk powiedział, że nie tylko język regionalny, ale również mniejszość etniczna i ta ustawa zostanie...
Znaczy, panie doktorze, o ile pamięć nie myli, to język regionalny. Jeżeli zostanie uchwalona nowelizacja ustawy o mniejszościach etnicznych, to właściwie w tym zawiera się język regionalny, nie trzeba będzie robić nic z językiem regionalnym, zdaje się.
Tak to wygląda, bo ustawa jakby z automatu to w ten sposób definiuje, że jeżeli Ślązacy zostaną uznani za mniejszość etniczną, jednocześnie język śląski stanie się językiem regionalnym.
To pytanie bardziej do politologa niż kandydata. Pan w to wierzy? To, co Tusk powiedział na kampusie Polska?
Znaczy, no jako kandydat, można by powiedzieć, znaczy inaczej,
Jako kandydat, tak jak politolog niekoniecznie?
w moim nie, no jakby w moim sercu, czy w moim bardziej głowie, no tutaj jest pewna sprzeczność. Znaczy, jako politolog mam prawo być sceptyczny czy wątpić, dlatego że kwestia uznania mniejszości Ślązaków za mniejszość etniczną, jak pan redaktor sobie zdaje sprawę, trwa co najmniej 20 lat, jak nie dłużej. Natomiast jako osoba kandydująca i bezpartyjna z listy Koalicji Obywatelskiej z ostatniego miejsca w okręgu katowickim, no nie pozostaje mi nic innego, jak wierzyć w to, że rzeczywiście Donald, inaczej, że opozycja, jeżeli wygra demokratyczna, no to wtedy rzeczywiście w ciągu tych 100 dni jest w stanie zmienić tą ustawę.
No to jest jeszcze ten istotny warunek na koniec. Doktor Tomasz Słupik, politolog z Uniwersytetu Śląskiego, jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Doktor Tomasz Słupik, politolog z Uniwersytetu Śląskiego jest z nami. Po raz drugi pana i państwa witamy.
Dzień dobry.
Tak jeszcze swoją drogą nawiązując do tego pańskiego nieoczekiwanego też trochę startu w wyborach, to naukowiec, który ocenia politykę, komentuje politykę, powinien w ogóle wiązać się z siłą polityczną, której działalność bywa i była przedmiotem jego pracy? Komentarzy, przedmiotem jego analiz, komentarzy?
Znaczy jest taki moment jakby, jeżeli chodzi o specjalistów czy naukowców, że oni wchodzą do polityki. No podam tutaj przykład mojego dobrego kolegi Marka Migalskiego, który podobną decyzję podał. Podam przykład chociażby wtedy jeszcze doktora Tomasza Pietrzykowskiego, który był wojewodą śląskim, a również był czynnym naukowcem. A podam przykład taki najświeższy z Krakowa, zasłużony profesor, uczeń profesora Tischnera, Tadeusz Gadacz, również startuje z ostatniego miejsca listy krakowskiej do Sejmu. On jest z wykształcenia filozofem, jest naprawdę, jeżeli chodzi o kwestię historii filozofii, no jednym z najlepszych tego typu badaczy w naszym kraju, albo no,
Dziś profesor nawet Marek Migalski to jest wzór na Śląsku, jeżeli chodzi o polityczną karierę dla śląskich politologów?
znaczy, no, uczynił pewien precedens, więc kwestia wzoru. Ja bardziej, można powiedzieć, chciałbym być sobą, chciałbym być Tomaszem Słupikiem, a nie kolejną kopią jakiegokolwiek polityka, czy
Nie chodzi o kopię, ale wspominam dziś profesora Migalskiego również dlatego, że jego kariera, w pewnym momencie wydawało się, że to jest rozkwitająca kariera polityczna. Z czasem sam Migalski też trochę chyba polityką się rozczarował. Dzisiaj wrócił do <laughs> wykonywanego zawodu, być może ostatecznie, jeszcze przypomnijmy, 4 lata temu startował w wyborach do Senatu, przegranych ostatecznie w okręgu Jastrzębsko-Raciborskim.
Raciborskim.
Tak.
Znaczy ja krótka uwaga, znaczy ja mam, jeżeli szukać analogii, to moja sytuacja jest taka sama właściwie, albo bardzo podobna do tego, do Marka Migalskiego, dlatego że Marek Migalski nie był członkiem PiS-u, startował z listy PiS-u, a ja też nie jestem członkiem Platformy.
I startuje właśnie z listy Koalicji Obywatelskiej.
Panie doktorze, to teraz wracając do deklaracji Donalda Tuska w Olsztynie. Przypomnijmy jeszcze raz. Zapowiedział, właściwie co zapowiedział Donald Tusk? Że poprze ustawę dającą Ślązakom status mniejszości etnicznej, tak?
Inaczej, właściwie poprze nowelizację ustawy, która da status Ślązakom mniejszości etnicznej i tym samym, tak jak wspomnieliśmy już wcześniej, będzie to niosło konsekwencję taką, że od razu język śląski stanie się językiem regionalnym.
Tak.
Ja jeszcze tylko jedną rzecz wspomnę. Ja to nazywam nieco żartobliwie deklaracją radzionkowską podczas wizyty na Śląsku.
Nie, to chyba obowiązujący termin.
Na Śląsku, tak, pojawił się Donald Tusk, gdzie właśnie w Radzionkowie stwierdził to samo, ale no jakby ten jego ciężar wypowiedzi był skoncentrowany tak naprawdę na języku regionalnym. A w tej chwili padła deklaracja, która idzie dalej, czyli Ślązacy są...
W porządku. Pytałem pana o to, czy pan wierzy w to, osobiście będąc jakby świadom i pomny perypetii związanych na przykład z językiem regionalnym. Platforma, gdy rządziła i premierem był Donald Tusk przed epoką dobrej zmiany, zmieliła bodaj 3 ustawy o języku regionalnym i jedną o mniejszości etnicznej.
Tak, znaczy tych prób było 7, jak dobrze pamiętam. Tak naprawdę to były nowelizacje. Co więcej, w 2014 roku wysiłkiem organizacji regionalnych zebrano 140 tysięcy podpisów pod tak zwaną obywatelską inicjatywą ustawodawczą. To też gdzieś tam w tych, można by powiedzieć, przepastnych zakamarkach Sejmu i zamrażarki w końcu sejmowej wylądowało i rzeczywiście jakby ta nowelizacja nie nastąpiła. No ale teraz mamy rządy ośmioletnie PiS-u, Zjednoczonej Prawicy, no i tutaj trudno jakkolwiek spodziewać się tego, że nastąpi tego typu zmiana.
Znaczy, panie doktorze, różnica między PiS-em a Platformą, jeżeli chodzi o to i precedensy, jest taka, że PiS nigdy tego nie obiecywał, nigdy nie deklarował żadnej przychylności, jeżeli chodzi o temat języka regionalnego, czy też już idąc dalej mniejszości etnicznej.
Ale przypomnę, że były dwie próby. Jedna próba to była próba Moniki Rosy, która taką propozycję złożyła. Ona się znalazła oczywiście w lasce, czy
No tak, tylko że to były próby posłów opozycji dzisiaj.
dokładnie
Kiedy próbę podejmował poseł Marek Plura, był on wtedy członkiem, jak całe swoje życie, Platformy Obywatelskiej, która rządziła wówczas w Polsce.
Platformy Obywatelskiej. No ja jeszcze dodam, to już są dość odległe czasy, to był 2006 rok, kiedy Kazimierz Kutz był posłem, co więcej był uczestnikiem właściwie, kiedy był uczestnikiem komisji, która tworzyła tą ustawę o mniejszościach narodowych etnicznych. Warto wspomnieć, że ona została uchwalona 16 lat po 1989 roku, więc to był długi okres. Nasza akcesja zresztą do Unii wymusiła tą ustawę i wtedy Kazimierz Kutz jakby postawił jego jednym z warunków w ogóle funkcjonowania w ramach wtedy Platformy Obywatelskiej, której, jak dobrze pamiętam, nie był członkiem, była właśnie nowelizacja tej ustawy. No i ta epopeja, można powiedzieć, czy w pewnym sensie opera mydlana, no trwa tak naprawdę do dzisiaj. W tej chwili jest wola, jest deklaracja, jest chęć zmiany.
No tego warunku nie spełniono również, bo nowelizacja była, znaczy nie było nowelizacji po myśli Kazimierza Kutza.
Tak, dokładnie, dokładnie. Co?
Ale patrząc jeszcze, biorąc sobie ten wycinek, powiedzmy, również w postrzeganiu tej sprawy przez samego Donalda Tuska, to pan, nie wiem, czy pan pamięta, 2 lata temu <coughs> Donald Tusk został zapytany o sprawę wtedy języka regionalnego na tym samym kampusie Polska i wówczas powiedział w skrócie, że Ślązacy właściwie powinni sobie sami załatwić.
Pamiętam.
I co mnie Ślązoki pytacie o język regionalny, wybierzcie takich, którzy wam to zagwarantują.
Znaczy teraz powiedział, że jako Kaszebę zmienił zdanie i właściwie wyciągnął wnioski, ale Ślązacy powinni się sami zorganizować. No Ślązacy się znakomicie zorganizowali, to znaczy trzy, przypomnę, fakty, to znaczy spis powszechny z 2001 roku, spis powszechny z 2011 i 2021. To ta nowelizacja, o której wspomniałem, to znaczy ten inicjatywa obywatelska, więc to najlepiej świadczy o tym, że Ślązacy się zorganizowali. A w tej chwili jakby ja między innymi jestem też adwokatem i głosem powiedzmy Ślązaków czy szeroko rozumianego ruchu regionalnego, więc tutaj ten warunek spełniamy. To jest tylko kwestia woli politycznej. Powiedzmy sobie szczerze, te wszystkie kategorie języka regionalnego przede wszystkim, one tak naprawdę mają w dużej mierze wymiar polityczny. To znaczy albo państwo się godzi na tego typu rozwiązanie, no albo tak jak ma to miejsce w przypadku Ślązaków, trwa ten chocholi taniec od ponad 20 lat. Zresztą to są słowa profesora Grzegorza Janusza, który jest ekspertem tej Komisji Wspólnej Rządu i Mniejszości Narodowej, który powiedział, dla was to jest tylko kwestia woli politycznej. To znaczy, jeżeli to zostanie przegłosowane w parlamencie, Ślązacy będą mieli język regionalny i staną się mniejszością etniczną.
No to wie pan, to jak mówi stare powiedzenie, to język to jest gwara czy dialekt tylko z zapleczem w postaci armii, skarbu i floty, jakoś tak.
Tak, i floty.
Natomiast kończąc, to w takim razie z czego wynika ta ewolucja poglądów, pańskim zdaniem? Tak Tuska, jak i jak sądzę w tym przypadku całej Platformy, tak? Bo to jest deklaracja nie osobista, tylko taka, której realizatorem będzie cała partia Donalda Tuska, tak?
Znaczy, wynika ze zmiany poglądów, no przynajmniej tak taka deklaracja padła. Ja tu podam inny przykład podwyższenia wieku emerytalnego. Donald Tusk na tym samym spotkaniu stwierdził, że wtedy popełnił błąd i mógł to zrobić zupełnie inaczej w oparciu o inne reguły. Podobnie jest z tą deklaracją dotyczącą nowelizacji ustawy, ale oczywiście też nie ma co owijać bawełnę, są wybory. 600 tysięcy Ślązaków zadeklarowało właśnie, że przynależy do mniejszości etnicznej i 400 ponad posługuje się językiem śląskim w tych relacjach, kontaktach domowych. Więc tutaj mamy do czynienia oczywiście też z takim celem wyborczym, czy jakąś formułą instrumentalizacji Ślązaków, ale daj Bóg, taką instrumentalizację, jeżeli nam się ten cel, o który można by <coughs> powiedzieć, dobijamy się przez ostatnie 20 lat, zostanie zrealizowany. Oczywiście, jeżeli wygra opozycja demokratyczna wybory, bo to też jest ten warunek sine qua non, ten warunek podstawowy.
No to jest kluczowy warunek, tak. Czy to się w ogóle pańskim, teraz pytamy politologa, pan zostawi swoje ambicje polityczne na boku, czy to jest w ogóle w jakimkolwiek stopniu możliwe, biorąc pod uwagę precedens, biorąc pod uwagę to, jak wyglądają chociażby sondaże i tendencje w tych sondażach i to, jak na podstawie tych sondaży prawdopodobnych wyników w wyborach ułoży się też nowy Sejm.
Znaczy trzy warunki podam. To znaczy pierwszy ten, o którym pan wspomniał, mianowicie 31 okręg. Ja sobie to zbadałem i tu w tym okręgu...
Ale nie, zostawmy 31. Patrzmy na krajobraz ogólnopolski, bo od niego będzie zależeć.
Okej, ale... Okej, to
W jednym okręgu Platforma, nie jednym okręgu Platforma nawet wygra wybory, natomiast to jest niewystarczające, żeby zbudować większość w oparciu o całą opozycję, jak sądzę.
znaczy patrząc na plan gry, w tej chwili moim zdaniem jest remis. Jeszcze jest 6 tygodni, dokładnie 43 dni do piątku, kiedy po prostu będzie ostatni dzień kampanii wyborczej. No i patrzymy na plan gry. W tej chwili jest moim zdaniem remis nawet bez wskazania. Jeżeli popatrzymy na różnorakie sondaże, ale też takie sondaże, które w dłuższej perspektywie są analizowane, no bo jeżeli my tam ekscytujemy się jednym sondażem jednej pracowni,
Nie no, panie doktorze, nie pamiętam, może był jeden sondaż albo dwa, który dawał zwycięstwo Platformie.
tak naprawdę... No ale
Każdy kolejny sondaż w trakcie tej kampanii i prekampanii, że tak się wyrażę, daje pewne, zdecydowane zwycięstwo lub nieznaczne przynajmniej zwycięstwo PiS.
tak, ale to jeżeli znowuż popatrzymy na to w ten oto sposób, to daje zwycięstwo PiS, ale pytanie, czy daje możliwość samodzielnego rządzenia? Nie daje. Jeżeli popatrzymy na kolejną konstrukcję, czy pójdziemy krok dalej, no to są ewentualnie rządy z Konfederacją, a wiemy, że Konfederacja jest bardzo chimeryczną partią, która może właściwie się rozpaść w momencie, kiedy będą prowadzone takie negocjacje. Ja oceniam tak, że narodowcy będą bardzo chętni do tego, żeby wejść do takiego rządu. Natomiast Bosak i jego otoczenie już, <clears throat> przepraszam, Mentzen i jego otoczenie już nie bardzo. Natomiast jak popatrzę, no Grzegorza Brauna zostawiam, no bo to jest jakby polityk absolutnie nieprzewidywalny.
Aha, bo Bosak narodowcy, no dobrze.
Natomiast jeżeli popatrzymy na stronę opozycyjną, to tutaj te 230, 231 mandatów jest możliwe. Ja tu tylko nawet powołam się na Marcina Paladego, który sondaże robi bardzo, bardzo długo, który właśnie prezentuje bardzo ciekawe symulacje zarówno okręgów, jak i tej sytuacji ogólnopolskiej. I u Marcina Paladego wygląda to w ten sposób, że właśnie sojusz Konfederacji z PiS-em to jest, można powiedzieć, kwestia, czy to jest możliwość rządzenia, ale też są takie sondaże, które dają jakby opozycji taką możliwość. Nie powiem, że to będzie łatwe, to będzie bez wątpienia trudne. No i tak jak wspomniałem, to jest tego typu warunek, że jest, znaczy to doprowadzi do tego, że będzie tą ustawę można zmienić, choć też z kuluarowych rozmów właśnie na kampusie Polska szczególnie z dziennikarzami, wychodzi na to, że PiS tak naprawdę na ostatnie 2 tygodnie kampanii szykuje różnorakie fajerwerki, więc
Dla Ślązaków? Czy w ogóle?
no w ogóle dla wyborców. Myślę, że tam znajdą się też takie już nawet nie cukierki, ale olbrzymie paczki pewnie jakichś obietnic socjalnych.
No to no jest kampania wyborcza, panie doktorze. No to naprawdę zdziwiłbym się, gdyby było inaczej. Natomiast i to w przypadku każdej startującej partii. Natomiast patrząc jeszcze, podsumowując deklaracje, które obrodziła ta kampania, jeżeli chodzi o już nawet nie język, ale mniejszość etniczną, to Szymon Hołownia taką deklarację złożył. Zresztą w Ślązaku rozmawialiśmy z nim, tak to również ujął. Lewica, nowa lewica również. Dzisiaj mówi o tym Donald Tusk. Właściwie jakoś zupełnie niepostrzeżenie, po 2 dekadach gardłowania, batalii o to, coś, co wydawało się jeszcze parę miesięcy temu absolutnie nie do zrealizowania i na Śląsku ekscytowano się językiem regionalnym jako czymś, co jest po prostu w zasięgu ręki, nagle okazało się jakąś taką wspólną deklaracją opozycji na te wybory. Co się właściwie wydarzyło?
Znaczy, no widać jakby siła Ślązaków i szantażu politycznego wreszcie okazała się skuteczna. Po tych 20 latach zabiegów, o których wspomnieliśmy, politycy doszli do wniosku, że tak naprawdę jest to oczywistość i należy tą ustawę zmienić i w tej chwili należy tą, nazwijmy to, koniunkturę czy te deklaracje wykorzystać. No ja jestem jednym z tych, który będzie jakby za tym lobbował, będzie adwokatem tej sprawy i jeżeli dostanę się do parlamentu, pewnie oprócz mnie, mam nadzieję, dostanie się chociażby Monika Rosa czy Maciek Kopiec, no będziemy jakby o tą kwestię zabiegać i jeżeli ten warunek zostanie spełniony w postaci rządów opozycji szeroko rozumianej, to rzeczywiście mam nadzieję i wręcz wierzę w to, że w ciągu 100 dni tą ustawę uda się znowelizować, ale dodajmy, to jest tylko pierwszy krok, tak? Ja nie chciałbym fetyszyzować tej kwestii. U pana w studio był między innymi był Grzegorz Kulik, który w jakimś stopniu jest sceptyczny, tak? I ten głos, nie mówię o kwestii, o zmianie ustawy, ale chodzi też o kwestię jakby dotyczącą tego, co ja nazywam górnośląskim przebudzeniem, czy takim rozkwitem literatury śląskiej.
Mówi pan o języku teraz, czy o mniejszości?
Czy ta ustawa, on paradoksalnie mówi, że zaszkodzi, czy zaszkodzić może. Ja mam odmienne zdanie, bo kwestia chociażby dużych pieniędzy na ochronę języka, ale też na dwujęzyczne tablice, na tłumaczy pomocniczych, to widać chociażby w przypadku Kaszubów, no daje określone efekty, tak? Wspieranie literatury.
To jest oczywiście temat na inną rozmowę. Na Śląsku bez kroplówki publicznej, co jest faktem, Wszystko to, co składa się na to górnośląskie przebudzenie w kulturze, odbyło się na skalę niespotykaną nigdzie indziej w Polsce, więc można faktycznie takie obawy formułować, jak wpłynie na autentyczność tej kultury właśnie <laughs> grad, deszcz publicznych pieniędzy.
Tak, ale No to jest około 100 milionów, czy tam 100, nawet 20 milionów złotych rocznie, więc no kwota absolutnie niebagatelna.
To myślę, że wtedy poznamy, co to jest Śląsk. Narodzi się ta mniej strawna warstwa śląskiej kultury.
Znaczy ja powiem rocznie już tak zupełnie spontanicznie, czy tam w jakimś stopniu rynkowo, prawda, to jest mniej więcej, znaczy Ślązacy jakby samoorganizując się wydają 1% tej kwoty, to niech państwo sobie to zilustrują, czy w pewnym sensie wyobrażą, jakie to będą duże pieniądze. Jak myślę, one się przyczynią rzeczywiście do jeszcze takiego zdynamizowania tych procesów, o których
No to mówię, to jest oczywiście temat, na ile koncesjonowana kultura śląska będzie w stanie jakby pędzić do przodu, tak jak dzieje się to w przypadku różnych inicjatyw podejmowanych dzisiaj, bez ustawowej ochrony, bez jakby ochrony państwa w tym zakresie. Panie doktorze, Maciej, być może się o tym przekonamy.
znaczy jedno z drugim się nie wyklucza.
Maciej Kopiec, o którym pan wspomniał, kandyduje w Senacie. Jest pakt senacki, który powiedzmy jest respektowany przez najważniejsze siły opozycyjne, załóżmy. To co właściwie dzieje się, pytanie do pana jako przedstawiciela też ruchów regionalnych, śląskiego regionalizmu, co się dzieje na tej estradzie, że na przykład w tych Katowicach słyszymy, że oprócz Kopca ma wystartować kandydat Śląskiej Partii Regionalnej oraz Ślązoków Razem, między innymi. Więc właściwie to mamy trzech konkurujących ze sobą o jeden mandat polityków jednego obozu w pewnym sensie?
Tak, tylko jak wiemy po 2018, czy nawet już w 2018 nastąpiły bardzo poważne konflikty, pęknięcia. Moim zdaniem ruch regionalny, szczególnie tutaj w wydaniu Śląskiej Partii Regionalnej i Ślązoków Razem, no podlega inaczej. Przebiega proces <laughs> daleko idącej degrengolady, no a w tej chwili działania tak naprawdę tego ruchu są moim zdaniem operetkowe, chociaż nie wiem, czy tej ciekawej formuły, czy inaczej, czy nie degraduje tej ciekawej formuły muzycznej, jaką jest operetka. No, po pierwsze do szóstego poczekajmy, to znaczy zobaczymy, czy Ślązoki Razem i Śląska Partia Regionalna, czy Ilona Kanclerz w ogóle zarejestrują się jako kandydaci, a potem ja powiem szczerze, no nie odbiorą zbyt dużo głosów tak naprawdę
To zobaczymy oczywiście. Natomiast sam fakt kandydowania, jeszcze raz, Maciej Kopiec, który będzie kandydował do Senatu, już pomijając okoliczności tej kandydatury, Jest członkiem też, zdaje się, znaczy członkiem, no, zaangażowany w tak zwaną Śląską Sztamę na przykład, tak?
wspomnianemu Maćkowi Kopcowi. Dokładnie.
No i mamy Śląską Partię Regionalną, która również była, i Ślązoki Razem, które również działały na przykład w kontekście spisu i kampanii przed spisem powszechnym. To co poszło nie tak w takim razie?
Znaczy ja myślę, że to są przede wszystkim ambicje liderów. Tutaj oni, tak jak mówię, patrzą przede wszystkim na swoją własną karierę. To znaczy horyzont takiego, można powiedzieć, skutecznego działania politycznego im umyka, chociaż pewnie w deklaracji, jeżeli pan tutaj któregoś z reprezentantów zaprosi do studia, to będą mieli usta pełne właśnie frazesów o dbałości, o śląskość, o tym, że oni chcą ją pielęgnować, że oni są jej reprezentantami, że tu właściwie wszyscy się zgadzamy. No ale jak popatrzymy na różnego rodzaju wydarzenia z ostatnich 5 lat, to wyraźnie widać, że no liderzy tak, po pierwsze są pogubieni, po drugie no są ze sobą, tak naprawdę są skłóceni. No i to tylko i wyłącznie doprowadza do sytuacji takiej, że wyborcy są najzwyczajniej znudzeni albo wręcz rozczarowani tego typu działaniami wspomnianych już ugrupowań i po prostu będą głosowali na tych ludzi, czy te osoby w tych wyborach, no, które jakby gwarantują, nie wiem, przewidywalność, ale też gwarantują późniejszą skuteczność. Już jeżeli znajdą się w parlamencie, ja już te osoby wymieniłem, to jest...
Jest jakaś ścieżka do tego, żeby wrócić przywrócić jakąś powagę też temu śląskiemu ruchowi regionalnemu w polityce. Przypomnijmy, że co by o tym nie mówić, przez lata powiedzmy ten ruch reprezentowany przez RAŚ, no, gwarantował jakąś polityczną przewidywalność, powiedzmy, tak? No i również szły za tym jako takie polityczne sukcesy, bo dwie kadencje RAŚ był reprezentowany w sejmiku chociażby.
Tak? Tak, i współrządzenie województwem tak naprawdę śląskim przez dwie kadencje to był olbrzymi sukces. No RAŚ był jedyną partią regionalną w tym kraju, więc to jest fenomen na skalę nie tylko...
Znaczy nie będąc partią oczywiście.
No, ale to taką quasi partią, można by powiedzieć, regionalną. No, to jest fenomen na skalę właściwie nie tylko polską, ale środkowoeuropejską. Ale wracając do tego pytania, to znaczy nadzieja umiera ostatnia. To znaczy tutaj jakby takie wysiłki czyni między innymi Łukasz Kohut. Ja też jestem jednym z tych, który chce łączyć, a nie dzielić, więc mam nadzieję, że...
Panie doktorze, ale w kolejnych wyborach samorządowych do sejmiku na przykład jestem w stanie sobie wyobrazić, przy tej dzisiejszej atomizacji wystartuje i RAŚ, i Ślązoki Razem, i pewnie Śląska Partia Regionalna, bijąc się o te same głosy i podkładając sobie nogę, jak rozumiem.
Więc jako śląskie środowiska regionalne tak naprawdę mamy 6-7 miesięcy. Nie chcę, żeby Śląski Ruch Regionalny powielił tutaj przypadek słynnego konwentu Świętej Katarzyny Prawicy, a wiele na to wskazuje, więc no, pozostaje zakasać rękawy, później usiąść do stołu, negocjować i wystawić jedną wspólną reprezentację do sejmiku, bo to jest recepta na sukces. Jeżeli pójdą trzy komitety, to wiemy dobrze, że to będzie tak naprawdę powtórka i klęska z 2018 roku i moim zdaniem wielka smuta w ruchu regionalnym, no przynajmniej na 2, 3, a może więcej kadencji, ponieważ ja nie widzę też młodych ludzi którzy tak dynamicznie jak chociażby Jerzy Gorzelik w wieku tam dwudziestu kilku, 30 lat właściwie zaczął tworzyć, cementować, integrować ruch śląski czy górnośląski, no, który w 2010 roku odniósł sukces. Przypomnę, Śląski Związek Akademicki powstał w 1996, ja byłem jednym z jego założycieli, a pierwszy sukces regionalistów to jest rok 2010, więc to jest 15 lat, prawda? Więc to jest kolejne 15 lat poza sejmikiem, czyli poza regionalną polityką, czyli w tym wymiarze politycznym górnośląski ruch nie będzie istniał, ale w wymiarze kulturowym dzieje się bardzo dobrze, choć moim zdaniem te dwa wymiary mogą znakomicie na siebie oddziaływać i oby śląskie ugrupowania poszły po przysłowiowy rozum do głowy, usiadły do jednego stołu, chociażby pod...
Siadały, panie doktorze, i potem wstawały osobno z tego, sprzed tego stołu
Wiem. I ja też mogę tutaj złożyć deklarację, że będę jednym z tych, który będzie starał się właśnie doprowadzić do tego, żeby powstała jedna lista Śląskiego Ruchu Regionalnego. To jest 5-6% poparcia, więc myślę, że to jest spokojnie trzyma w wyborach do sejmiku.
w wyborach do sejmiku.
Tak, to są te trzy mandaty, które no, w przypadku tej polaryzacji mogą być kluczowe.
Przekonamy się.
I tutaj Śląski Ruch Regionalny może znowuż powtórzyć to, co się stało chociażby w roku 14, czyli współrządzić województwem śląskim, realizować swój program.
Przekonamy się. Doktor Tomasz Słupik, politolog z Uniwersytetu Śląskiego, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, bardzo dziękuję państwu.
Miłego dnia. Do zobaczenia i do usłyszenia.